Witam. Przed nami kolejne zadanie z logarytmów. Żeby zacząć je robić, musimy sobie przypomnieć troszkę teorii, a nawet troszkę rozszerzyć już to, co do tej pory mówiliśmy. Dlatego zachęcam Was do obejrzenia poprzednich odcinków, żeby być z tematem na bieżąco. Na początku my mówiliśmy o tym, że jeżeli mamy logarytm o tej samej podstawie, czyli przykładowo coś takiego, to my jesteśmy w stanie w tym momencie zapisać to pod wspólnym logarytmem i tutaj będziemy mieli mnożenie dwóch środków. Czyli to miejsce, jeśli jest to samo, między nimi jest plus, to wtedy możemy to zapisać jako środek razy środek. Jeżeli byłoby minus, to w tym miejscu byłoby 4 podzielić przez 8. No dobra. Jest pewien warunek, kiedy my możemy stosować jeszcze ten wzór. Mianowicie, warunek jest taki, że nie możemy mieć żadnej cyfry z przodu logarytmu. Czyli my nie możemy mieć sytuacji 4 logarytm 4 z 2. Jeżeli jest coś takiego, to nie jesteśmy zwyczajnie w stanie dodać go do drugiego logarytmu. Ale jesteśmy w stanie zrobić z nim coś innego. Mianowicie, to co jest z przodu, to jest tak naprawdę potęga środka. Czyli my, przykładowo logarytm 3 logarytm 4, 16 na przykład. Jesteśmy w stanie zapisać jako logarytm 4, 16 do potęgi trzeciej. Czyli ta cyfra z przodu może pójść do potęgi cyfry w środku. No to super. Mając tą wiedzę, możemy w takim razie przekształcić dwie nasze części. Czyli tutaj weźmiemy czwórkę i damy ją do potęgi, a stąd weźmiemy dwójkę i ją damy do potęgi tu. W ten sposób zostanie nam logarytm 4, 2 do czwartej plus logarytm 4, 8 do kwadratu. Teraz, skoro między nimi jest dodawanie, a podstawy są te same, możemy zapisać to pod wspólnym logarytmem, mnożąc te dwie cyfry ze sobą.
No i super. No i teraz już jesteśmy w końcówce. Musimy po prostu policzyć, ile tu jest. My tutaj mamy 2 do potęgi czwartej, co jest 16, oraz 8 do kwadratu, co jest 64. W gruncie rzeczy nas obchodzi, ile czwórek było wziętych do środka. Więc skoro w tym miejscu mamy 16, to my wiemy, że 16 to jest inaczej 4 razy 4, a 64 to jest inaczej 4 razy 4 razy 4. Więc skoro my tak naprawdę mnożymy te cyfry ze sobą, to w środku jest po prostu 5 czwórek. Czyli my wiemy, że to odpowiedź 5, czyli nasza odpowiedź C jest poprawna w tym zadaniu. Ja dziękuję Wam bardzo za tą lekcję, zapraszam Was do poprzednich odcinków. Zachęcam również do subskrypcji oraz zostawienia łapki w górę, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Zachęcam do zapoznania się z platformą EduMatura, która przygotuje Was nie tylko do matematyki, ale również do innych przedmiotów.